Przyznano stypendia dla najzdolniejszych uczniów dębickich szkół. Były to stypendia dla uczniów, którzy osiągają wysokie wyniki w nauce, są laureatami konkursów przedmiotowych, ale także tych, którzy osiągają sukcesy artystyczne i sportowe. Uroczystość, którą poprowadziła Anna Zboch z Wydziału Promocji, odbyła się w Domu Kultury Śnieżka. Na początek przyznano stypendia artystyczne. W gronie stypendystek znalazła się dwunastoletnia Karolina Olszewska, mistrzyni świata z roku dwa tysiące dziewiętnastego w tańcu artystycznym, która swoje umiejętności szkoli w Akademii Tańca Soul Dance w Dębicy.
Największym, myślę, że sukcesem to na razie mistrzyni świata w kategorii tańcu showdance w Federacji W A D F, a ostatnio to też udało mi się zdobyć trzy tytuły mistrzyni Polski w kategorii Modern Jazz i Showdance.
Na co Karolina przeznaczy pieniądze za otrzymane stypendium?
Przeznaczę na pewno na rozwój, na jakieś warsztaty taneczne.
Kolejne stypendium artystyczne również dla utytułowanej tancerki z Akademii Tańca Soul Dance Oliwii Szeli.
W tym roku y, przez tą całą pandemię byłam tylko na Mistrzostwach Polski i tam wygrałyśmy w formacji y, z dziewczynami pierwsze miejsce na Mistrzostwach Polski. Y, no i tak w sumie te, takich zawodów w tym roku to byłyśmy jeszcze na trzech chyba, albo na dwóch, już nie pamiętam dokładnie. I tam też zajęłyśmy pierwsze miejsce na każdym. Y, no i przez tą pandemię właśnie y, strasznie mało było tego i strasznie było trudno z właśnie wyjazdami i jakimiś warsztatami też było ciężko. W tym roku pani Tyta zorganizowała też w wakacje taki obóz tutaj na miejscu, tygodniowy i no dużo tam było warsztatowców i no w sumie to tyle.
Na co wydasz?
No bardzo chciałabym się na pewno kształcić i na takie warsztaty przeznaczyć to, bo takie warsztaty właśnie taneczne strasznie dużo dają po prostu i no są kosztowne po prostu też, a są bardzo pomocne do pewności siebie i do po prostu kształcenia tego, co się już ma.
Stypendia naukowe wręczył wiceburmistrz Maciej Małozięć oraz przewodnicząca Komisji Oświaty w Radzie Miejskiej Marta Czekaj, która nie ukrywała radości, że większość nagrodzonych na uroczystości uczniów wybrało na dalsze kształcenie drugie liceum ogólnokształcące, którego jest dyrektorem.
W poprzednich kadencjach to ja wnioskowałam o to, żeby zwiększyć tą ilość, bo niestety, nawet nie niestety, tylko na szczęście mamy tyle zdolnej młodzieży, że tych pieniędzy zawsze było za mało. I pamiętam, że musieliśmy wybierać podwójnych laureatów olimpiad, żeby im przyznać to stypendium. Z przyjemnością dzisiaj wręczę te stypendia i zobaczę, ilu ich jest.
Cieszymy się, że mamy taką młodzież. Jest to no, Spotkanie z elitą w tej grupie wiekowej, z elitą naszego miasta, tymi, którzy rozsławiają dobre imię miasta Dębicy.
Tej uzdolnionej młodzieży w dębickich szkołach nie brakuje. Matylda Rostowska, absolwentka Szkoły Podstawowej numer jedenaście i obecnie uczennica drugiego L O w Dębicy już wie, że w przyszłości chce zostać lekarzem chirurgiem. Do celu dąży konsekwentnie, bo z biologii jest najlepsza w całym województwie. Zdobyła pierwsze miejsce w konkursie kuratoryjnym. Dodatkowo jest finalistką z matematyki. Do konkursów przygotowywała się zdalnie, jak wszyscy podczas pandemii.
Ja bardzo lubię naukę zdalną, bo więcej mogę zrobić w tym czasie, bo jak są przerwy w szkole, to po prostu no nie można się wtedy pouczyć, a tak to, to yy, więc mniej spędzam czasu podczas nauki zdalnej i potem mam więcej czasu dla siebie i mogę rozwijać swoje hobby i jest to korzystniejsze, przynajmniej dla mnie.
Jakie masz hobby?
Jeżdżę na motorze, maluję i gram na gitarze.
Kolejna uzdolniona uczennica to Natalia Przybysz, laureatka konkursu z biologii.
Decyzję o to, że pójdę na olimpiadę z tej biologii, to podjęłam tak naprawdę na wakacjach w tamtym roku. I zaczęłam przygotowywania tak naprawdę od września, bo coś tam czytałam na wakacjach, ale nie było to nic konkretnego, bo nie wiedziałam też za bardzo, jak do tego podejść. No i przez cały rok systematycznie przygotowywałam się potem do kolejnych etapów, jak już wychodziło mi i, i przechodziłam dalej.
Dostaniesz stypendium i na co przeznaczysz te pieniądze?
Myślę, że nie mam jeszcze sprecyzowane, aczkolwiek pewnie na pasję, bo jeżdżę konno i, i na to chciałabym przeznaczyć. Być może też na jakieś podręczniki czy, czy coś takiego. No zobaczymy, na pewno zostanie to dobrze spożytkowane.
Wyróżnione osoby będą otrzymywać stypendium w wysokości trzystu złotych przez dziesięć miesięcy od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.